Dzień dobry widzowie na moim kanale Minecraftowym i dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta. Jak sama nazwa wskazuje, no bo w sensie jest to konto Minecraftowe na YouTube, więc na sam koniec będziemy grać w Minecraft. Więc tak. S, U, R, W, I, W, L, Z, W, I, G, A, M, I. A. Jeżeli popełniłem tutaj jakiś błąd, no to nie bądźcie na mnie źli, no bo nie jestem jakiś super no wiecie, w ortografię. No to tworzymy. Okej, i kurde, musi być reklama na sam początek. No to okej. Jeden z gorszych biomów, moim zdaniem. No to zbieramy drewno. Tam, taram, tam. Tam, tara, tam, tara, tam, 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 tam. Tam, tara, tam. No to jeszcze te dwa drewna. No to... Dobra. No to kopiemy kamień. Jutro będzie odcinek z moją siostrą. <coughs> A więc będzie fajnie. Tam, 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 tam.
Tam, tara, tam, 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 tam. Te pierwsze kilka minut wam oszczędzę. <coughs> Wioska. I tak mam tekstur pack na miec, na trawę i na słońce. I też na parę innych rzeczy mam tekstur paki, ale to nic. Chyba. No to idziemy. W ogóle czy na takiej wiosce może być kowal? W ogóle to jak na takiej wiosce wygląda kowal? Ty się zbierze całe takie siano i się przerobi na chleb. No to na prawie, no to na większość dni starczy. No to okej. Hej, widzowie. To koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał.